Zamknął to tylko takie.
Jesteśmy przy kolejnym budynku, kawałeczek dalej, właśnie oddalony od poprzednich urbexów, które robiłem. Widzicie, brama jest otwarta, więc idzie wejść. Kolejny ośrodek, który jest opuszczony w miejscowości Dźwirzyno. Jak zwrócicie uwagę, były tutaj takie małe domki, które można było wynająć i w nich sobie spędzić swoje wakacje. Jeszcze tu jest wyposażenie całe. Przypuszczam, że bezdomni tutaj śpią. Jakieś wędliny, łóżko. Tak, jest umywalka. Jak widzicie, wszystko jest. O, bezdomni to tutaj już wykorzystali do własnych celów. Jest to wszystko tutaj, jak widzicie, już przez bezdomnych wykorzystane. Jeszcze jakieś klapki leżą. Tych domków to było, jak widać, kilka. Też były takie przyczepy. Chyba też mieszkalne, bo tam też są okna. Jak popatrzycie do środka, no jakieś wersalki są. Tam jest kolejny domek, albo jakieś umywalki, chyba umywalki. Jakieś chyba prysznice albo coś tam były. Jest to zamknięte, tak, tu są łazienki. Czyli tutaj będąc w tych domkach, nie było w domkach toalet, tam jak widzieliście była taka umywalka. Chcieliście iść do toalety, to się do takiego domku tutaj. W nim była cała toaleta. Tu jest kolejny opuszczony domek, już wyczyszczony. Tam w środku nic nie ma. Kolejny jest taki właśnie przyczep. No i tu mamy całą rzeszę kolejnych domków. Tu były trzy kolejne domki. Kiedyś mówiłem, że to by było fajne, jak macie pieska, to, czy jakieś małe dziecko, to nie przeszkadzacie innemu, bo tu możecie wejść, piesek może zostać, fajnie to przeszklone. Zobaczcie, jak to wygląda. I w takim domku zamieszkać. Te domki były akurat zbudowane z jakichś płyt OSB. Tu jest jakaś wieża prądowa. Prąd już od tego jest odcięty. Jak widzicie, już stan tego jest naprawdę słaby. Ale jeszcze jakby ktoś chciał, to jest w stanie to wyremontować. A tu jest główna, tu już choinka urosła. Tu jest główny budynek pewnie jakiejś recepcji albo właściciela, który tutaj przebywał w trakcie właśnie okresu wakacyjnego. Ten budynek też, jak widzicie, już szyby wybite. Jest puściutki, w środku nic nie ma.
Szyby powybijane, pootwierane, pajęczyny wszędzie z każdej strony. Tu kiedyś było wejście, tu była furtka od przodu. To jest typ ośrodka, tak jak mówię, bardzo mnie zastanawia. Chodzę tutaj i oglądam takie budynki. One nie są oddalone wcale dużo od centrum. One znajdują się całkowicie. Jeszcze popatrzcie, jakieś grabki tutaj się znajdują. One znajdują przy centrum. Naprawdę odległość od centrum jest parę kroków. Jest fajny plac, są fajne budyneczki. Może do końca tych się nie opłaca remontować, ale są takie nowoczesne kontenery biurowe, które mogłyby zastąpić je w tych miejscach, czyli postawić dokładnie do samych wymiarów takie ładne kontenery, które każdy kosztuje wam po 15 tysięcy i przejmując taką działkę, stawiając te miejsce, bo cała instalacja prądowa, wszystko jest pociągnięte, można za nieduże pieniądze stworzyć sobie plac, na którym można zarabiać. A tutaj budynki i wszystko popada w ruinę i niszczeje. Tak jak widać, bezdomni tu zaczynają mieszkać i roznosić całą resztę. Za chwilę będzie trzeba, tak jak prędzej pokazywałem poprzedniego urbexa.